Stoimy w tej chwili w miejscu, gdzie stał historyczny teatr, zwany, który również był szkołą szermierczą, czyli w literaturze fachowej jest nazywany szkołą fechtunku. I nasz teatr zahacza o jeden bok, tego teatru, także mamy dotyk czasu. Musieliśmy się przesunąć z tego miejsca, które było nam przyznane, ze względu na naszego sąsiada. Tam jest ABW i nasz sąsiad sobie tutaj parking urządził, który nazwał strefą ochronną. I z tej strefy ochronnej nie chciał się wyprowadzić, więc podaliśmy go do sądu i kilka lat trwały przepychanki sądowe, co jest dowodem niezbitym. Tutaj proszę rumuńskiemu koledze powiedzieć, że dowodem na to, że Polska jest krajem demokratycznym, że można ABW do sądu podać. To, że sprawy nie wygraliśmy, świadczy, że z tą demokracją jeszcze tak do końca nie jest dobrze, ale to już na marginesie mówię.
Ale oni chcieli przecież chronić teatr.
Nie, nie, nie. Jesteśmy teraz przyjaźni. Tutaj dyrektor ABW, szef obiecuje, że dostarczy nam halabardników, jakby trzeba było, ale to muszą być jakieś militarne takie zajęcia tutaj w przyszłym teatrze. W każdym razie dotyk czasu mamy. Ten teatr mieści. Archeolodzy tutaj wiele lat kopali i dokopali się fundamentów. Doktor Marcin Gawlicki odkrył te fundamenty i jest to naukowo udowodnione, że w tym miejscu stał teatr, szkoła fechtunku zwana w nauce jako Nowa Szkoła Fechtunku. Gdyż pan Jerzy Michalak odkrył nowe dokumenty, dzięki którym wiemy również, jak się nazywał budowniczy naszego teatru. To był Jakob van den Blok ze słynnej rodziny flamandzkich artystów działających w Gdańsku, Van den Bloków, którzy zbudowali zbrojownię, bramę wyżynną, Złotą Bramę i ten ołtarz w kościele Świętego Jana 14-metrowy i wiele, wiele innych rzeczy wspaniałych stworzyli w Gdańsku. I jednym z tych Van den Bloków był Jakub, który w 1635 roku otrzymał zapłatę z miasta za wybudowanie nowej szkoły fechtunku. Ponieważ ta nazwa nowa szkoła pojawia się w dokumentach, znaczy, że była stara szkoła też, a gdzie ona dokładnie się mieściła, nie mamy pewności. Doktor Gawlicki przypuszcza, że mogła być tu albo w okolicach zbrojowni. Nie wiemy. W każdym razie teatr, który widzicie Państwo na rycinie Willera, tam w tych materiałach, to jest tak, tutaj maleństwo takie pokazuje, to jest właśnie ta szkoła fechtunku na rycinie z połowy XVII wieku.
Teraz wejdziemy do środka, będziemy mieli trzy stacje w środku. Pokażę Państwu, jak to będzie wyglądało, jak będzie działało, bo teatr jest niezwykły, Państwa zaskakuje na pewno ta architektura, ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że teatr w wydaniu takim klasycznym to jest kolumnada, tympanon, gzymsy, jakieś reliefy, rzeźby i tak dalej, czyli antyk. I daliśmy sobie wmówić od czasu klasycyzmu, że tak teatry wyglądały, właśnie nawiązywały do teatrów greckich, do świątyń greckich i rzymskich, podczas gdy w świątyniach greckich i rzymskich nigdy nie grano, nigdy nie było tam teatru. To jest fałsz jeden z wielu oświecenia dotyczące przeszłości. Stworzono mit i fałszywy obraz teatru jako świątyni. <clears throat> Natomiast nasz architekt bardzo świadomie nawiązuje nie tylko do dominanty architektonicznej w Gdańsku, którą stanowią kościoły, świątynie chrześcijańskie, ale nawiązuje do genezy teatru europejskiego, czyli do X wieku i świątyń chrześcijańskich. Także to jest pierwszy, nie tylko w Polsce, na świecie kościół, przepraszam, pierwszy na świecie teatr, który nawiązuje do tradycji właśnie dramatu liturgicznego i kościołów chrześcijańskich z X wieku. Także tutaj tych dialogów, jakie nasz architekt toczy z przeszłością i teraźniejszością, jest więcej, ale to jest tylko, żeby Państwu przykład podać. Fasada nie będzie betonowa, tylko będzie cegła zwana licówką, czyli pełna, ręcznie robiona i chyba w Holandii będzie zrobiona. Będzie bardzo ciemny brąz. Bardzo ciemny brąz, tak jak najciemniejsze cegły na starych murach gdańskich czy w kościele mariackim. I dach otwierany, o którym będę jeszcze mówił, będzie miedziany, a więc patynowany i seledynowy. I to połączenie seledynu z wykończeniami kamiennymi, które to będą, i z cegłą, będzie na pewno tworzyć nową jakość estetyczną, co nie wątpię. Na pewno też wrogów dużo się znajdzie, powiedzą, że dlaczego nie czerwona ta cegła, no ale czerwona cegła w Gdańsku to banał. Proszę Państwa, tutaj będzie przebiegać ulica Bogusławskiego, nowa ulica Bogusławskiego. Ona kiedyś przecinała ukosem nasz plac budowy, teraz przejdzie tędy. Tu będzie można spacerować i oglądać to średniowiecz, to jest XIV-XV wiek. Te zabudowania, które są pozostałością po murach obronnych średniowiecznego Gdańska. Zwracam uwagę, że tworzy się taka metaforyczna ulica czasu, gdzie mamy XIV-XV wiek i XXI wiek. 700 lat tutaj mamy.
Prawda, w tej uliczce. I z myślą o tym zrobiliśmy takie przedstawienie na <clears throat> urodziny Szekspira.
Gap between those things. So thinking of it, we created a performance for the Shakespeare's birthday.
Na Długim Targu był zlot polskich Hamletów, a tutaj na placu budowy pokazaliśmy Hamleta na czterech scenach i te sceny były ustawione przy gołych murach, na których były rzucane projekcje.
And in the long square, they united Polish Hamlets. And here on the construction site, we performed Hamlet on four stages. And these bare walls
Te projekcje były zarówno scenografią, jak i w zasadzie wszystkie postaci oprócz Hamleta.
these
Hamlet był jedynym żywym aktorem.
all characters were displayed, and Hamlet was the only live character that you could actually see.
Tych Hamletów na czterech scenach mieliśmy 12, oni się zmieniali. Grupki ludzi przechodziły od jednej sceny do drugiej.
And the groups of people moving between stages can trace at YouTube.
To wszystko na YouTubie możecie Państwo obejrzeć. Główne wejście do teatru będzie tu.
The main entrance to theater is going to be but about the strolling promenade.
Aha, jeszcze o tym szlaku spacerowym powiem. Tu na murze, na tej wysokości, co teraz widać, czyli to jest 6 metrów, będzie szlak spacerowy wokół teatru.
As you can see here, 6 meters up. This is going to be a strolling path around the theater.
Niezależnie od... Tu nie trzeba będzie kupować biletu, żeby wejść.
So you can walk without buying a ticket.
Każdy turysta, obywatel może sobie
Any tourist, any inhabitant
Na mury Elsynoru.
na mury i dookoła można przejść,
can walk up the walls of Elsinore and encircle the
Bardzo dobrze.
oglądając panoramę Gdańska bardzo niezwykle.
theater, watching the panorama of Gdańsk, a very unusual view.
A o 12 wpuszczacie ducha, nie?
And at midnight
To ja się szykuję do tej roli.
A, no bardzo słusznie.
they're going to let the ghost in, right?
Jak mnie urzędnicy wykończą, to super.
Yes.
Tu jest hol wejściowy, a nad nami będzie foyer. Foyer jest zawieszone, bardzo nietypowo. Pierwotnie miało być ze szkła, ale strażacy się nie zgodzili. Za żadne skarby. Nie wiem, czy im oferowano skarby, ale <laughs> szkło. No nie, ale się topi, to oni może widzieli, że idzie. W każdym razie foyer będzie na górze, natomiast na dole, tutaj są schody, prowadzą do części archeologicznej, bo właśnie tam będzie stała wystawa z makietą tego starego teatru i z rekonstrukcją dwóch przęseł starego teatru z oryginalnych belek. Archeolodzy dokopali się kilkunastu belek, które teraz są konserwowane i będą złożone według fachowej rekonstrukcji archeologicznej doktora Marcina Gadlickiego i będziemy mieli taką stałą ekspozycję i każdy będzie mógł obejrzeć sobie, jak to
Czy to był duży teatr, ten stary?
mamy w obrysie nie wygląda na to taki duży. Wydaje nam się, że on mógł mieć no, 25 na 25 metrów może, ale jest opis francuskiego dworzanina Ludwiki Marii Gonzagi, która tutaj była w 1646 roku i w tym miejscu, proszę Państwa, wystawiono operę włoską. I to było publiczne przedstawienie i to było pierwsze publiczne wystawienie opery na północ od Alp. Tu stoimy w historycznym miejscu pod wieloma względami historycznymi ważnym.
Ludwika Maria Gonzaga i jej dworzanin Ogier, on tak się nazywał, zostawił pamiętnik, który po polsku też jest wydany i to można wszystko tam wyczytać. I on mówi, że w teatrze tym było 3000 ludzi. Nam się wydaje, że to przesada, chociaż w Londynie, w teatrach elżbietańskich dwukrotnie ta liczba się powtarza. 3000, że w londyńskich teatrach było 3000 widzów. Nam się wydaje, że to po prostu jakąkolwiek ciżbę może tak określano, że było 3000 ludzi, że dużo. Tak jak $1 000 000 to dużo pieniędzy, to może 3000 tak to znaczyło, nie wiem. Dzisiejszy Teatr Globe w Londynie mieści 1500 widzów, z czego 1100 siedzi w galeriach, 400 stoi wokół sceny. Więc nawet jeśli weźmiemy pod uwagę, że ludzie byli mniejsi w renesansie, statystycznie o 10%, to i tak to 3000 nie wyjdzie. W naszym teatrze będzie do 600 widzów, w zależności od układu przestrzennego. Ja zaraz Państwu powiem tutaj, jak to będzie wyglądało, bo to na razie trudno sobie wyobrazić, jak nie ma wyposażenia, nie ma galerii dla widzów, na razie tylko to, co w budownictwie się nazywa beton.
Stan surowy.
Stan surowy rośnie, tak. Tak. Ten kryty blachą miedzianą, patynowany. Tak. I <clears throat> także przy pogodzie takiej jak dzisiaj, to gramy przy świetle dziennym, jeśli taką wizję ma reżyser, albo przy świetle sztucznym. No, będzie to na pewno bardzo oryginalne. Samo otwieranie i zamykanie dachu na pewno będzie spektakularnym widowiskiem. Mówią nam, że to 3 minuty zajmie otwarcie i zamknięcie dachu. Te połacie będą dość duże i wysokie, także to będzie... Nie wiem, czy będzie efekt studni, bo jak Państwo pewnie wiecie, w studni nawet w ciągu dnia, jeśli ma odpowiednią głębokość, to widać gwiazdy. Nie wiem, czy to będzie taki efekt, fajnie by było.
Będzie przeważała sztukateria drewniana, tak?
<laughs> Tak, tak.
A co z akustyką?
Teatr jest niewielki, więc tutaj się nie boimy. Badania przeprowadziliśmy, a teraz powstała praca magisterska na Politechnice Gdańskiej, gdzie opracowano, zanalizowano akustykę naszego teatru i tam z tej pracy wynika, że jakieś płaszczyzny na scenie trzeba pod jakimś kątem zaaranżować, żeby akustyka była doskonała. Tak, bo to jeszcze zależy, czy otwarty dach, czy zamknięty dach, prawda? I to, ale ponieważ będzie tu drewno wszędzie, ja myślę, że będzie dobrze, ale to nie, no, z uczonymi różnymi się spotykaliśmy, ale ja pochodząc wprawdzie z humanistycznego środowiska mam pewien sceptycyzm wobec tych opinii uczonych.
Bo się martwimy, czy no, te koncerty rockowe wyjdą. Wie pan, czy ta akustyka będzie wystarczająca dla koncertów rockowych.
Chłopcy czady dadzą, to <laughs> będzie dobrze.
No i oczywiście repertuar w ciągu roku, nie tylko szekspirowski.
Because not only Shakespeare plays, Shakespeare for the summer.
Szekspir to na lato. O programie to ja Państwa może w przyszłym roku zaproszę, będę mówił.
Next year invite you to
Ale tylko impresaryjny teatr, tak? Pomysły na teatr.
Chcemy dwie produkcje sami robić w ciągu roku. Jedną na sezon letni, żeby tutaj wieczorem teatr nie stał pusty.
For the summer season, the theater
Prawda? Mnóstwo ludzi przychodzi, to będzie, mamy nadzieję, wielką atrakcją turystyczną również i chcemy robić na dobrym poziomie jedno przedstawienie, które możemy wieczorami grać, a skróconej wersji dla programów edukacyjnych czy dla turystów przed południem, bo tu turyści będą chcieli
Ale w oparciu o aktorów z Polski, z Gdańska.
różnie. Te letnie to mogą, jeśli o mnie idzie, to mogą być i po angielsku grane, po polsku. Zresztą my mamy polskie przedstawienia tłumaczone na angielski, teraz i odwrotnie angielskie na polski, to z tym nie ma problemu. Natomiast na okres pozaletni chcemy jedno przedstawienie wyprodukować, takie artystyczne, które może będzie jeździło po świecie też. No, mamy plany, ale to jeszcze za wcześnie, żeby o szczegółach.
Ale pan pomysł, bo to się
Stropy wylewają bardzo dobrze.
Getting ready for the ceilings, yes,
Tutaj będą się mieścić garderoby, pomieszczenia administracyjne, klub aktorów, restauracja, bar i tak dalej.
High administrative rooms, restaurant, bars.
Myślę, że w sezonie ta restauracja może wychodzić tu na dziedziniec, ale ten dziedziniec to ja sobie wyobrażam może służyć do różnych działań artystycznych również.
And I think that in the season this restaurant can also occupy the space in the courtyard, but I think that the courtyard here also
Zwróćcie uwagę, że tam będzie można chodzić i również wykorzystywać do działań artystycznych.
for artistic You can walk around and
Tam można widzieć widzów albo aktorów w różnych kombinacjach.
actors
Pewnie, że widzę. <laughs> Tak. Tu będzie wysoka ściana sznurowni, która może służyć również jako podstawa do ekranu.
It's going to be a high wall of the roping
Chcemy na to kino letnie również działania artystyczne.
and also be the basis of the screen
Z 1635 roku, oryginalną belkę z tych fundamentów. Badania dendrochronologiczne udowodniły, że drzewa zostały ścięte w 1632, a w 1935 wykorzystano je do budowy naszego teatru. Były to dęby, także dębowe, i zakonserwowały się dobrze w wilgotnej ziemi. W momencie, kiedy się je wyciąga, to one bardzo szybko schną i rozpadają się niestety. Dlatego trzeba je konserwować, a one, te duże belki przez rok muszą się moczyć w specjalnych kadziach i później stają się twarde jak kamień, ale to jest nadal drewno, tylko w jakimś innym, takim, inną substancję.
Mają.
Czy widzowie Teatru Szekspirowskiego będą mogli zobaczyć fragmenty takich belek?
Oczywiście to ja powiedziałem, że będzie rekonstrukcja dwóch przęseł fundamentu, które będzie w naszej części archeologicznej i każdy będzie mógł zobaczyć. Co więcej, myślę, że takie kawałeczki drewna będą dostępne w naszym sklepie z pamiątkami.
Jak mur berliński. Rozumiem, że aktorki to współczesne zupełnie już.
To jest zdjęcie z castingu, który przeprowadzałem. Nie może ulegać zmianie. To jest traktowane jako ryczałt. I raz klepnięty nie może być zmieniony, ponieważ zmieniając ryczałt zmienia się warunki przetargu, czyli się oszukuje niejako tych, którzy startowali w przetargu, a go nie wygrali. Firma, która wygrywa, bierze na siebie ryzyko, że mogą się ceny zmienić na jej niekorzyść, koszty robocizny mogą się zmienić, mogą być kataklizmy rozmaite, srogie zimy, trzęsienia ziemi, no u nas może nie, ale różne nieprzewidziane wypadki, które zwiększają koszty. Ale jeśli nie ma uzasadnionych przyczyn i to jest zwykła no, jakaś koniunktura czy brak koniunktury rynkowej, to urzędnicy absolutnie nie reagują, no nie zezwalają. Nawet gdybyśmy mieli dodatkowe fundusze, to nam nie wolno ich wypłacać. No, tak to wygląda.
Jeśli chodzi o Naj, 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 to patrząc, traktując całą bryłę jako bryłę teatru, to jest najdłuższy teatr w Polsce.
Które nie można było, więc musiał się jakoś rozciągnąć. Naprawdę, jeśli idzie o kubaturę, to mieścimy się w średniej krajowej. Jesteśmy tej wielkości mniej więcej co Teatr Polski w Warszawie. Tylko to jest bardziej rozciągnięte.
Ale takiego kształtu żaden teatr nie ma, prawda? No właśnie.
Nie, nie, nie. Takiego kształtu nie.
Ja chciałam zapytać jeszcze o tę elżbietańską scenę. Jak ona będzie wyposażona? To znaczy...
Elżbietańska scena musi być dość wysoka. Widzowie z trzech stron stoją wokół sceny, a to zaplecze składa się z dwoje drzwi z tyłu będą, i galeryjka nad tymi drzwiami.
Tak, ale to zaplecze. Będą tam drabinki takie? Aha. Mhm.
I nic więcej nie potrzeba, żeby grać przedstawienia elżbietańskie.
Rozumiem. A czy na przykład możliwe byłoby przy wyposażeniu tej sceny zagranie, pewnie pan zna taką książkę, Rekonstrukcję Hamleta Jana Kucińskiego.
Znam, znam.
Czy dałoby się wedle jego, nie wiem, wiedzy czy wskazówek, tak jak on tam opisał, to wystawił, tak?
Dałoby się, dałoby się, dałoby się.
A zaprosiłby go pan, żeby on coś takiego...
A on tutaj już był u nas i wielokrotnie rozmawialiśmy na ten temat, także to może, ale nie wiem, czy rekonstrukcję, czy realizację czyichś wyobrażeń na temat tego, jak wystawiano w czasach elżbietańskich, czy to ma większy sens dla dzisiejszego widza.
Tak? Mhm.
W Teatrze Globe wystawia się często właśnie tak Niby w stylu elżbietańskim, ale nie do końca. To są wszystko albo nasze wyobrażenia, jak grano, a techniki gry aktorskiej na przykład są dzisiejsze, fonetyka jest dzisiejsza i tak dalej.
Mhm. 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 Ja rozumiem, ale jak pan wspomniał o celach edukacyjnych, wydaje mi się, że dla edukacyjnych celów po prostu, wie pan, on to jest, bo ja uczę studentów i po prostu, wie pan, oni odkrywają, że to tak było, że, prawda, duch wchodzi, kiedy światło pada, prawda, o drugiej po południu wchodzi duch, to znaczy którędy wchodzi duch, prawda?
A to tak, to tak, to tak. To specjalny program będzie, tak. Mhm.
On to bardzo dobrze objaśnia, prawda, że co się musiało stać na scenie, żeby ten duch wszedł o drugiej w południe, kiedy jest widno i żeby był efekt ducha, prawda, efekt nocy i ducha i tak dalej.
Tak, tak. Mhm, mhm.
O to pytam.
W garderobie jednego z teatrów w Londynie zachował się spis inwentarza i tam jest między innymi płaszcz niewidka.
Mhm. Aha, płaszcz ducha.
<laughs> Po angielsku coat to go invisible, tak to się nazywa.
Aha.
I to po prostu była konwencja, że jak widzowie wiedzieli, że płaszcz tak skrojony czy w takim kolorze oznacza, że aktora nie ma.
Rozumiem. Aha.
Tak? Znaczy, że postaci nie ma.
Kulczyński to tłumaczy, że po prostu światło padało z tyłu, wie pan, i on w tej poświacie wchodził, a tu się na początku działo.
No może, może, może.
Nie, nie, ale pytam o te edukacyjne.
Ale do edukacyjnych jak najbardziej. Mamy tutaj bardzo szeroko zaplanowany program edukacyjny i teraz prowadzimy.
Mhm. Mhm.
Co roku 4-5 tysięcy młodych ludzi bierze udział.
Mhm. Super.
Mhm.